Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Dziś kolejny odcinek Świeżaki rozrabiają.
Ale się położyły kółeczka dyskusyjne, no mówię wam. Ej, widzisz, no każdy sobie gada o różnych rzeczach, nie? Dokładnie, dokładnie. Mówię wam, że ciekawe, kiedy będą kolejna część Gwiezdnych Wojen. Bardzo bym się chciał zobaczyć. O, pewnie pomidor. Byłoby fajnie, nie? Jak tam Celinka, fajnie ci u nas mieszka?
Tak, jest po prostu ekstra.
Pewnie, że ekstra. Tu Lenki zawsze coś się dzieje fajnego. Naprawdę. O, a dzisiaj to po prostu każdy jakieś kółeczko potworzył. Naprawdę, gadamy sobie o różnych rzeczach. Co za dziwny dzień.
Tak, tak, super on jest. O, hejka świeżaki. Wow, widzę, że jakieś kółeczka.
Hejka, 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 hejka.
Chyba gadacie sobie.
A gadamy, gadamy sobie. Dokładnie o różnych rzeczach. Jest fajnie, powiem ci, Lenka.
No ale niestety muszę przerwać te pogawędki. Okej, dziewczyny, zabieram was wszystkich na zakupy. Wow, super.
Świetnie, zakupy ekstra. Lenka, ale jak to? Tylko dziewczyny?
Tak, to tylko dla dziewczyn.
Wow, serio? A co będziemy robić? Nudzić się? Lencia, no co ty? Zabierasz wszystkie dziewczyny na zakupy?
Tak.
Zostajemy sami? W pokoju pełnym zabawek dla dziewczyn? Chyba oszalejemy. Serio?
Tak, serio.
Długo was nie będzie?
No i będzie średnio. Trochę długo.
Parę godzin?
No.
O, to sobie idźcie, my sobie jakoś poradzimy. B. Serio, nie możemy iść?
Tak, nie możecie.
Nie możemy, o tak, nie możemy. Okej. Wow, dobra, niech sobie idą, coś wymyślimy. Nie chłopaki? No pewnie, pewnie. Pewnie. No to idźcie sobie, dziewczyny. F. My też sobie jakieś pójdziemy na zakupy. Tylko kto nas zabierze?
Dziewczyny, chodźcie.
Okej. Ej, chłopaki, ty, chata wolna, rozumiecie to? Rozumiecie to? <laughs> Siebie i o. A ja się tam trochę martwię. Za moją Celinką tęsknię. Czesiu, proszę cię, nie bądź ciapa! Bez przesady! Wiem, że się zakochałeś w niej strasznie, ale wiesz, wyluzuj, wyluzuj! Dokładnie, ej, Czesiek, luz. Daj się ponieść emocjom, no. My tu chłopaki teraz możemy zaszaleć. Nikogo tu nie ma w domu. Szaleństwo. Nie wiem, może, no pomyślę. Okej, to co robimy? Wow, znowu się przewróciłem. O! Pieczara! Mam ten sam problem co ty. Ciągle się przewalam przez moją czuprynkę. <laughs> Ty, ale no, tu są przeważnie zabawki dla dziewczyn. No co będziemy robić? Wiecie co? Może skoczę się, a ktoś mi pomoże jeszcze? Może jakieś zabawki Marcela, przecież to jest chłopak. Może ktoś ma jakieś fajne auto albo coś? To świetny pomysł. Dobra, idź pomidor. Chodź Bartek, chodź, chodź, chodź ze mną. No chodź Bartuś. O. Dobra, idziemy pomidor. Okej, jest Mentos. Dawaj Bartek, pchaj ten kosz z zabawkami, pchaj. No, się robi, się robi, gościu, luz blues. Dobra, pomidor, popychamy to, chłopie, popychamy, no. Już, już, już. Jest całe pudło. Zobaczcie, chłopaki, zobaczcie, co przywlekłem. Znaczy no ja i brokuł, nie? No dawaj, dawać to na środek. Okej, to pomóżcie nam wszyscy razem. Okej, banda. Dawać to, wywalamy na środek. Okej. Okej. O, wow. Jest! Wszystko rozwalone. Wow. Ja! Co to jest? Ale to jest jakiś młotek denerwujący. Wyłączę go. Zobaczcie, ej! Fajowskie, fajowskie, io, takie auto. Zobacz, ty. Wow! Range Rover, ekstra, jaka bryka fajna. O, a tutaj zobaczcie. O, zobacz, jaki Jaguar wyścigowy. No to mi się podoba, nie? O, Tomek, Tomek, Tomek. O, fajnie, lubię Tomka bajkę. Ja mogę się tym bawić? Mogę, please, please? Dobra. O. Niczym chyba jesteś bratem bliźniakiem Brokuła, nie? He, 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 bardzo śmieszne. Pomidor, naprawdę. O, braciszku, braciszku, he, he, he. O, przewala się. Ty, ja też jakieś auto. Ja to biorę.
O, zobaczcie! Lamborghini! Uhuhu! Ale fajnie, nie? Czesiek, chodź! Ja sobie tu wezmę coś może też fajnego. O, zagram sobie na gitarze. Zagram sobie jakąś piosenkę dla Celinki. Proszę cię! Wyluzuj! O, zobacz! Zobacz, pasuje ci do twojego koloru. Zobacz, jaka fura. Chevrolet. Camaro, chłopie! Szaleństwo tu jest normalnie dzisiaj w pokoju. O tak!
Chłopaki, o!
Co tam, pomidorek?
To, pa, tu jest fura. Trochę różowa, ale ja ją wezmę.
Dobra, bierz, bierz! Pomidor, ale wiesz, tam jest bardzo ciasno. Uważaj trochę, jakbyś ją wyciągał.
Ty, Antek, nie przegryzaj mi. Wiesz, to, że jestem trochę obszerny, to nie, że nie jestem delikatny. Jest to poradzę, delikatnie wyciągnę, prawda?
Aż kurczę, nie mogę jakoś tego. A, pociągnę. O nie! Upuścił! Rozsypały się pod szopy. Ło, pomidor! Ale żeś pokazał, chłopie! Lenka się chyba wścieknie. A może i nie. Dobra, luz blues. Jak szaleć, to szaleć. Ej, chłopaki, tu jest jeszcze fajny skuter. Wyciągnę go jakoś. Ale powciskane. A! O nie, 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 nie. O, o, chyba mi wszystko wyleciało.
Ty gościu, chyba gorsze zrobiłeś za tyle niż ja.
O nie, o nie. Ale skuter jest. O, fajowski będzie. Ty, pomidor, paka maska fajna. Zobacz, pomidor, ty, zobacz.
Dawaj, o, załóż mi ją.
Okej, okej.
Wow. Ty, jak wyglądam?
Zabójczo, pomidorku, a tam mówię ci. Wow, wow, wow. Brachu, ale ty wyglądasz.
Nie. Ty.
Ej, pamiętaj, tam chyba się zapala to światełko.
To światełko? Zaraz zobaczymy. Uuu, jestem groźny gościu, Batman. Antek, zgaś światło.
Dobra, dobra, już zgaszę.
Zgaś światło, Antek. No, a jeszcze jedno to zgaś.
No, wszystkie światła zgaś. Ja, pomidor!
Du, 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 du. W ciemności nocy, kto ci pomoże? Pomidor! Superbohater! <laughs> Zobaczcie, jak ja się poruszam fajnie, nie? <laughs> A trochę mało widać. O, coś zawaziłem. Ej, co się dzieje? A! O! O, Antek! Zapal światło! Zapal światło, Antek!
Okej, okej, co się pomidor stało?
O nie! Co ja zrobiłem? O ja, sorki, pluszaczki!
Oszalałeś! Muszę...
Landrynka, sorry. Wow, pomidor! Pomóż to. No nie, wszystko rozwalił.
O ja cię!
Wiecie co? No wiesz co? Nie. Nic wam się nie stało? Nie, nic.
Sorka, sorka, bo wiecie, w tej masce jestem i to światło to mi nawet nie pomagało, bo tylko mnie oślepiło.
Tak.
A w nocy było, ciemności były.
Pomidor, ale mnie wkurzyłeś. O, pojedynek będzie.
<laughs> Chyba, ty chyba cię pogięło, że będziesz pojedynek z tobą przyjadę. O, dmuchnę i znikniesz. No co mi zrobisz, no?
O, ej, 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 ej! Na niego, na niego!
Ratunku! Ratunku! Te ślepia mnie atakują i o!
Ej, ej, luzik, ludziska! Wiem, że on was przewrócił, ale dajcie mu spokój, was jest dużo! Ej, ej, spokój, tu spokój, pomidor! Ale się super bohater chyba na odwrót. Byś wszystkich porozwalał. O, Puszek też cię uderza. A tych wiesz. O, pomidor! O nie!
Dobra, spokój, spokój, poddaję się. Ściągam tą maskę, bo normalnie szaleństwo.
No powiem wam, że przegięliście totalnie.
Ojejku, no zdarzyło się.
A, Czesiek, wiesz co? Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tragedia.
O Boże, co wy zrobiliście? O nie, nic wam się nie stało. Nie, nic.
Lenka, zobacz! Mówiłem im, że przeginali. Mówiłem im.
O nie, a Czesiu, ty też coś zrobiłeś?
Ja sobie grałem na gitarze, naprawdę.
Lizus, Lizus, Lizus! O!
Ej, nie przezywa się i o.
No co, no sorry, sorry, no.
Kto to wszystko zrobił? I oto ty? Przyznać się w tej chwili.
No ja i chłopaki, no. Za wyjątkiem Czesia. Bruno też tam był spokojny. Przepraszamy, no, tak wyszło, no.
O nie, będziecie mieć bardzo mocną karę. Jeszcze rozwaliście pluszaki, no nie. O nie, jeszcze pet shopy rozwaliliście. I figurki.
To ja, przepraszam, no, potrzeby to ja.
O nie, jeszcze zabawki Marcela rozwaliliście.
No bawiliśmy się, no.
No, mogę się sprzątać. O nie, jeszcze to, no wiecie co? Dostaniecie bardzo mocną karę.
Ja się już zagotowałem. Trzęsę się. Zrobię za karaż, aż się boję.
Będzie najkarniejsza kara na świecie.
Nie gadaj, Lencia.
Tak.
No przepraszamy, no bo pościć nudziło nam się.
Trochę przyjmę wasze przeprosiny. Trochę.
Trochę?
Tak.
O nie.
Kiedy wykonacie karę, to wam...
I jaka będzie ta kara?
Jeszcze nie wiem, ale coś wymyślę.
O nie. O. Miałem naklejkę?
Nie, to jest plasterek.
Plasterek, bo tam drasłem się. O nie.
Już wymyśliłam karę.
A się boję się zapytać normalnie.
Musicie to wszystko sprzątnąć czyściutko. Musicie sprzątać przez tydzień.
Oczywiście! Tak, tak. Co? Jakiego słowa użyłaś?
Sprzątać przez tydzień wszystko. I cały dom.
Przez tydzień?
Tak. I nawet łazienka ma być czyściutko. I kibel.
Że co?
I jeszcze łazienkę i kibel. Dokładnie czyściutko ma być.
Nie, proszę cię, Lencia, no!
Tak, to jest kara.
Nie będę miał kibelka, no!
Musisz.
Nie! O, biedny Io! Zemdlał, Lencia.
Pomysł, a kto to rozwalił?
To nie wiem kto, no.
Przyznaj się, to chyba... Boże, ile ty dziś rozwaliłeś?
No rozwaliłem pet shopy i to rozwaliłem.
O nie, pomidor. Dobra, to ty na ciebie czeka to samo.
To samo?
Tak.
A na innych nie?
Też.
Wszystkie chłopaki?
Oprócz Czesia, bo on nie rozwalał.
Nie, no.
Lencia, ja też mało rozwalałem. Please, please. Lenka,
Kompletnie nic nie robiłeś?
No nie, no trochę jej pomagałem.
Dobra, to ciebie też to czeka.
O nie.
A ty, Bruno?
Lencia, Lencia, ja byłem grzeczniutki. Serio, nic nie robiłem.
Poważnie?
Poważnie, serio, serio, poważnie.
Obiecujesz?
Obiecuję poważnie.
Gwarantujesz?
Gwarantuję.
Nie, dobra, no.
Okej, to ty, to na ciebie i Czesia nie czeka.
Faktycznie Bruno tam siedział i nic nie robił, no. Grzeczny był.
Czyli to, ja nie muszę nic robić.
Tak, ty i Czesiu nie musicie nic zrobić.
Wow, super, he, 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 chłopaki. Wow, tydzień sprzątania domu i łazienek.
Tak.
Ja chyba też zrobię jak Io. O nie.
O ja cię, a nie grzeczniuchy. O nie. Okej, nie róbcie tak w domu. Dobra, to na koniec, to koniec tego odcinka. Papatki, jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!
O tak, tak.
Pa, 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 pa.
Pamiętajcie, widzicie, taka rozróba nie kończy się dobrze.
Nie.
Mam karę taką, że hej, mogę siedzieć spokojnie.
Pa, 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 pa. A teraz pozdrawiamy widzów z filmiku Krzyżówka. Pozdrawiam Krystyna K. za to, że była pierwsza. Pozdrawiam Roxanę Kramarczuk za to, że była druga. Pozdrawiam Kinię MSP za to, że była trzecia. Pozdrawiam Sandrę Radkę za to, że była czwarta. Pozdrawiam Marti 120 za to, że była piąta. Pozdrawiam Maję Stefaniak. Pozdrawiam Olkę Godula. Pozdrawiam Justynę Czpir. Pozdrawiam Patrycję Ziółkowską. Pozdrawiam Anię Szeremeta. Pozdrawiam mój mały kanał. Pozdrawiam Jojo Jojo. Pozdrawiam Pana Bestię. Pozdrawiam Julię Garczarek i oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów. Wszyscy jesteście super. Pa, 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 pa.